Cześć wszystkim, witam was serdecznie na moim kanale YouTube. Jestem Michał N, a to jest miejsce, gdzie razem będziemy odkrywać tematykę kanałów, różnego rodzaju tematy o życiu, przemyślenia i tym podobne. Czeka nas mnóstwo ciekawych filmów, inspirujących treści i świetnej zabawy. Nie zapomnijcie zasubskrybować, kliknąć dzwoneczka i zostawić łapki w górę, żeby nie przegapić żadnych nowych materiałów. Dzięki, że jesteście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja się nazywam Michał N, a my znajdujemy się na kanale Przemyślenia Vlog.
Każdy umie powiedzieć, że mu zależy. Mało kto potrafi to pokazać. Jeśli komuś będzie zależało, to będzie z tobą na dobre i na złe. Nikogo na siłę nie zatrzymasz, nawet nie próbuj. Ludzie są wszędzie, ale żeby znaleźć człowieka, trzeba czasem długo, to bardzo długo szukać. Ten, kto dziś odwraca się plecami do ciebie, nie zdaje sobie sprawy, że kiedyś może potrzebować właśnie twojej pomocnej dłoni. Los bywa przekorny, a czas wiele w życiu zmienia. Przyjaciół wcale nie poznaje się w biedzie, lecz przyjaciół poznaje się po tym, jak znoszą twoje szczęście.